Ej, Przemsza, mamy lidera! Mamy lidera! Ej, Przemsza, mamy lidera! Mamy lidera! Ej, Przemsza, mamy lidera! Mamy lidera! Ej, Przemsza, mamy...
Siema prezes!
Siemano.
O, wróci! Jak tam wróci?
We keep running faster and faster. I don't know what we're after, we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. I'm thinking that they're after, they're after me. We're running like ooh, ooh, faster and faster.
Cześć.
Running
dwadzieścia minut wcześniej. Ale, ale, ale ktoś musi zejść wcześniej. Tak, tak.
Ty kurwa dzisiaj.
Słucham?
Dawid na jeden mecz.
Dzień dobry, to od razu wywiadzik.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jaki wynik dzisiaj przewidujemy?
trzy jeden dla Przemszy.
O, piękny wynik, piękny wynik.
<laughs> Dziękuję ci, to dla ciebie taka kawa?
We keep running faster and faster. I don't know what we're after, we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. I'm thinking that they're after, they're after me. We're running like ooh,
Jaki wynik dzisiaj przewidujesz?
trzy zero, już mówiłem, prezes.
Czyli znów nie trafisz.
Zobaczymy.
No okej.
Myli się saper. Trener, prezes.
Tak.
Saper się myli.
Saper się myli tylko raz.
Tak jest. A jak się pomylę, to zobaczymy. Ale raczej grunt, żeby były trzy punkty. O.
Dokładnie.
To się liczy. A ile wygrałem, nieważne. Ważne trzy punkty.
Tak jest.
Dawaj. To z nim. Tak jest.
Dawaj, dawaj, jedziemy. Jest, jest, pełny, pełny, pełny. Jest, no. Pełny kontakt, dawaj, dawaj, dawaj. Piła, piła, piła. Piła. Dawaj,
Z reguły drużyny na wyjazd nie mają zawodników. Cześć.
Witam pana Pawła.
Witam.
Witam pana Janka.
Z reguły jak się gra u siebie, to przychodzi osiemnastka.
Czemu to dokumentujesz, powiedz mi?
Czyli co, cały Okradzionów dzisiaj?
No a jak? Nie może być inaczej.
Jaki wynik?
Jaki wynik? Za szybko, poczekaj.
Grzesiu, pomyśl, pomyśl. Na pewno już od rana myślisz.
pięć dwa.
O!
Dla Przemszy oczywiście.
Dla Przemszy, a jak? No, piękny wynik.
Nie może być inaczej. Oczywiście hat-trick naszego najlepszego zawodnika lewonożnego.
Yy... Który to?
Zim, Zimoląg. Kamil, tak?
Kamil, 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 tak, Kamil.
Dokładnie. Bez niego nie wygrywamy, także.
Dokładnie. Dał się twoją córę. Lewa nóżka chodzi.
Zobaczymy. <laughs>
Dobra, panowie, w końcu jesteśmy tam, gdzie chcieliśmy być, tak? Na samej górze, więc trzymajmy to i pokażmy dzisiaj, jak gra lider, jak zwycięstwo. Powodzenia.
Panowie, tutaj po meczu. Razem na to zapracowaliśmy, kurwa, jestem z was mega dumny, kurwa, zapierdalamy dalej. Pamiętamy, pokora, szacunek to jest podstawa, żeby nie było sprzed tygodnia, że jest pięć dwa, już myślimy, że jest po meczu, kurwa, panowie. Zapierdalamy, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Drużyna okradzionowska. Kto wygra mecz? Przemsza!
We keep running faster and faster. I don't know what we're after, we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. I'm thinking that they're after, they're after me. We're running like ooh.
Nagrywają nas.
A ja, chłopaki?
K G B
Wiatru bardzo ładny strzał oddał. Jak tak strzelał cały mecz, będzie tak strzelał cały mecz, to wygramy na pewno.
A jaki wynik przewidujecie w ogóle?
A tutaj za cztery.
cztery jeden, cztery jeden. Jeżeli pozwolą popełnić Łukaszowi błąd, to cztery jeden, a jak nie, to jak patrzę na...
Jak to bliżej daty, to wiesz, nie to. Zostajecie jak no.
Dzisiaj.
Nie ma weny.
No i nie stać nas jest na wywiad Pawła.
No witamy legendę naszego klubu.
Ja nie wyłącz.
No jak tam, Pawko, jaki wynik dzisiaj przewidujesz?
cztery zero.
Uuu, no to chyba do przerwy, patrząc po tym, co się dzieje.
Nie, nie, myślę, że tak się zakończy.
Ostatecznie. Aha. Czyli dwa zupełnie cię nie satysfakcjonują.
Nie, nie.
Ale
trzeba więcej strzelać.
Uczył troszkę, ale teraz...
To trzymamy.
Trzymamy kciuki.
Tylko właśnie.
Żadnych, żadnych komentarzy, panie Janku.
Co nie podoba ci się mecz?
Powiem, że mi się podoba, ale bez komentarzy będę.
Czyli nie powiem.
<laughs> Proszę skierować tą kamerę gdzie indziej, bo się źle czuję, niekomfortowo.